Witam po krótkiej przerwie i zapraszam na kolejny test. Już mam właśnie statyw, także co? Lecimy z kolejnym teścikiem, tak? Dziś sobie znowu nagramy taki odcinek specjalny, tak jak właśnie na poprzednim teście, gdzie nagrywałem petardę C cztery Small Mini. No i dziś również będzie właśnie odcinek specjalny, ponieważ jak widzicie dostałem kolejny mały gratisik od Tanie Fajerwerki, gratis od nas, Tanie Fajerwerki. No i będą to petardy Achtung od Triplexa K C E dwieście cztery. Te petardy już oczywiście testowałem na swoim kanale, znajdziecie te testy w playlistach. No ale z tego względu, że <laughs> znowu po prostu dostałem tą paczkę, także co, trzeba po prostu znowu wszystkie petardy z tego opakowania wystrzelać. No i jakie dzisiaj będą testy? No te co wtedy z odcinka specjalnego, tak? Czyli sobie yy, wystrzelimy tą petardkę tradycyjnie, tak jak zawsze wystrzelam przed siebie. Yy, kolejny teścik to będzie w trawie, na wodzie, w piasku, butelka, yy, no i puszka i na końcu z tych petard, które zostaną, zrobimy taki sobie karabinek, tak? No ale dobra, yy, już to omawiałem na teście, te petardy, no ale wypada jeszcze raz o nich coś powiedzieć. Także co, tak się to prezentuje. Boki opakowania tak się prezentują. Na boku opakowania nic absolutnie nie mamy, oprócz, oprócz takiego właśnie, takiej właśnie informacji. dwanaście petard w tym, w tym opakowaniu się znajduje. Tył opakowania tak się właśnie prezentuje. No i co tutaj mamy? Petarda błyskowa, klasa F dwa, triplex, dwanaście sztuk. Yy, Made in China. Neku pięć przecinek sześćdziesiąt cztery grama na całe opakowanie. Certyfikat oczywiście tutaj mamy jeden trzy dziewięć pięć. No i co jeszcze? Uwaga, materiał wybuchowy, zagrożenie pożarem lub rozrzutem i oczywiście ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu także się tutaj znajduje, tak? Tak to właśnie wygląda. Achtung, triplex. Tak te petardki się prezentują. No, z tego testu, co już y, robiłem z tych petard, no, nie są to jakieś, jako, jakoś mega głośne petardy, ale też nie są takie najgorsze, tak? Przejdziemy może sobie do omówienia poszczególnej petardki. Sobie tylko to odłożę. I oczywiście na tych y, testach będą też cięcia, tak, żeby to nie trwało takim longiem. No ale dobra. Petardka tak się prezentuje, żadnych o, oczywiście informacji tutaj nie mamy. Zwykła, czerwona. No jakość wykonania sami widzicie, no nie jest najlepsza. Z tyłu oczywiście gips, przód, korpusik, no gnie się, także to też nie jest dobrze wykonane. Y, co do lądu krótki, no i też nie jest jakoś sztywno, sztywno dobrze osadzony, ale myślę, że nie ma co narzekać, szczególnie w tej cenie, gdzie one chyba kosztują około cztery złote za całe opakowanie, tak za dwanaście sztuk, także myślę, że jest w porządku, tak to się prezentuje. I przechodzimy do testu numer jeden.
Test numer dwa. Teraz sobie odpalimy tą petardkę w takiej trawie i zobaczymy, jakie szkody ona wyrządzi. No i chyba mamy niestety <laughs> nie wypał. Eee, a nie, po prostu ląd zgasł. Dobra, jeszcze raz to odpalę. No jak widzicie, bardzo, bardzo słabo tą trawkę tutaj wyrwało. Test numer trzy. Teraz sobie odpalimy tą petardkę w takim piasku i zobaczymy, co ona tutaj zrobi. Test numer cztery. Teraz sobie odpalimy petardkę w wodzie. Test numer pięć, czyli mój ulubiony. Teraz sobie odpalimy test w puszce i zobaczymy, co ona tutaj zrobi. Test numer sześć, czyli taki właśnie najbardziej niebezpieczny. Teraz odpalimy sobie petardkę w szklanej butelce. No i ostatni test, czyli test numer siedem. I będzie to ostatni teścik. Karabinek po prostu z tych petard, które zostały, czyli trzy, cztery, pięć, pięć sztuk mi właśnie zostało, bo jedna okazała się niewypałem.
No i jak widzicie, tutaj też kolejny niewypał.